Michał Golasiński po świetnym pojedynku na gali Slugfest siedem. Przede wszystkim gratuluję zwycięstwa, ale muszę przyznać, że Tomasz do samego końca był bardzo groźny. Czy w którychś takich momentach no, miałeś ciężko?
No było ciężko, nie powiem. Troszkę mikrourazy mi dokuczają, ale miejmy to za sobą, no najważniejsze, że wygrałem.
Wydaje mi się, że dzisiaj zapasy po prostu zrobiły swoje w oktagonie.
Tak, tak, tak. Takie typowo chamskie zapasy, wejście w tempo i zrobiło dobrą robotę.
Mm. Po Fenie włodarze powiedzieli tobie, że potrzebujesz dobrych pojedynków na odbudowę, żeby wrócić do federacji. Myślisz, że to już po tych dwóch wygranych to jest ten moment?
Nie wiem, to już powiem, nie pytanie do mnie. Ja jak dostanę propozycję, przemyślę i będę się bił. Tak naprawdę chciałbym zrobić dwa, trzy miesiące przerwy, żeby zaleczyć te mikrourazy, które gdzieś tam dzisiaj mi dokuczały. Jak będę na sto procent gotowy, jeśli fan by chciał, to w każdej chwili mogę podjąć wezwanie.
A możesz zdradzić, jakiego e, rodzaju to są urazy?
No powiem szczerze, taki dziwny uraz, nabawiłem się dwa miesiące temu, jeszcze przed walką z Pomocką i do dziś niewyleczony na potylicy. Prawa strona potylicy cały czas mrowieje, tak jak mnie odczucia, nie wiem, może na jakieś nerwy uszkodzone, trudno powiedzieć.
Mhm.
Fizjoterapeuta polecił, żeby zrobić przerwę, niestety jej nie miałem, no bo trenowałem do walki.
Mhm.
Teraz po prostu poświęcę się, żeby zregenerować się w stu procentach.
Mocny narożnik, powiedz, jak bardzo pomogły ci ich e, komendy w trakcie walki?
Powiem szczerze, że może nie same komendy, bo robiłem w sumie odwrotnie do to, co mówili, ale same osoby, które są w tym narożniku.
Mhm.
Doświadczony Tariel, który od boksu, boksu uczy już od, od, od iluś tam lat, także ma mega doświadczenie w stójce, wie, co pode mnie podebrać, jaką taktykę, jakie uderzenia, jakie techniki. Także to się ceni. Michał Michalski, wiadomo, super zawodnik, wzór, do którego dążę. No i mieć, super jest mieć takiego sparring partnera. Również gratuluję Leszkowi Mocnikiewiczowi, który dzisiaj wygrał.
Dobry pojedynek, no.
Też mój sparring partner, też mi daje w dupę, także fajny team, który razem się wspieramy i to jest chyba klucz.
Powiedz, w tym roku chciałbyś e, ile jeszcze stoczyć pojedynków?
Myślałem o dwóch pojedynkach, ale zobaczymy, może uda się więcej, może mniej. Wszystko zależy od tego, jak będę się czuł fizycznie, prawda?
No i na koniec powiedz, no zdecydowanie nie byłeś faworytem lokalnej publiczności. Jakoś, jak z tym faktem, wiesz, jak, jak do tego podszedłeś?
Powiem ci, że dziewięćdziesiąt procent moich walk to odbywały się na terenie jakby wroga, także jestem przyzwyczajony do tego, że wjeżdżam do jaskini lwa i robię swoje.
Mhm.
Tak.
Także gratuluję jeszcze raz świetnego zwycięstwa i do przodu.
Dziękuję.
Dzięki.
Chciałbym pozdrowić kibiców, moich sponsorów, którzy są widoczni tutaj na koszulce. Bardzo im dziękuję za pomoc. Dziękuję klubowi Rio Grappling. Dziękuję trenerom, wszystkim sparring partnerom. Jeśli, jeśli kogoś pominąłem, to przepraszam. Wszystkim tym, którzy dołożyli cegiełkę do mojego dzisiejszego zwycięstwa, dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Dziękuję.